Wspaniałe miejsce, możecie zobaczyć. Las wkoło, blisko do autostrady. Do Katowic do 15-20 minut w maksie. No i jesteśmy. Wesołych świąt. Boże, jak nie mogą to normalnych schodów zrobić. No. Ale widoki z tej osady Morgi, naprawdę. Będzie się tu świetnie żyło. Boże, zaś te nowoczesne kominy. Wąskie to takie. Gdzie my te prezenty tutaj? Jak tu przejść na drugą stronę? Co tu dużo gadać? To budowlańcy mówią, że mają ciężko. I co Mikołaje mogą powiedzieć? Wesołych świąt. Życzy deweloper z osady Morgi.